Hej, chłopacy! 20. Co jest? Mam super wiadomość dla was. Będzie konferencja dla mężczyzn. Jedziemy? Co powiedziałeś? Będzie mega konferencja męska. Dużo ludzi, świetni mówcy, atrakcje i tak dalej. Trzeba jechać. A nie, to nie dla mnie. Ja to raczej już wszystko wiem. Jasne właśnie, ty potrzebujesz tego najwięcej. A co z tobą? A będą tam kobiety? Chłopie, to konferencja dla mężczyzn. Da sobie radę chwilę bez kobiet, no nie? No to ja odpadam. No, trochę duchowego testosteronu by ci nie zaszkodziło. No. Jaka konferencja? Bez kobiet. Hej, a co z tobą? Hej! Hej! Co jest? Nie widzisz, że gram? Chodzi o konferencję dla mężczyzn. Jedziesz z nami? No nie mam czasu na twoje paplanie teraz. Ajejku. Chłopacy, gramy, gramy! Trzeba wygrać.
30.
Ty, słuchaj, tak się zastanawiam, właśnie czytam. Może nasza Ziemia naprawdę jest płaska? Co ty gadasz? Płasko ziemia?
Co tu robisz?